Widzowie, od teraz po update'cie można zrobić już tylko jedno, dosłownie taką Mariposę Piper u siebie wymieniam, słuchajcie, na Franka. I dobrze pisaliście, że mam tego skina nowego. Jest to jaskiniowiec Frank i słuchajcie, ten czołg jest totalnie szalony. Właśnie przetestowałem w jednym meczu, jak on dużo bije i serio, to jest, widzowie, kosmos. To, jakie on dostał buffy, jest po prostu szalone. Ten skin jest śliczny, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem i widzowie, ciśniemy. Mamy gorącą serię, może jej nie przegramy. Patrzcie, jaka dziwna mapa na nokaucie w ogóle. Przecież tutaj Frank jak przywali, to mega S. Zobaczymy, czy się uda nam znowu i widzowie, nie no, mój ulubiony zadymiarz, absolutnie nie Piper. Nie, trzeba to wyrzucić, widzowie. O proszę, teraz to mamy zadymiarza, widzowie. Dobra, słuchajcie, żeby jeszcze to było bardziej tutaj konkretne i żeby było widać moją miłość do Franka, widzowie, to kupię pierwszy raz w życiu ze sklepu zestaw, pakiet kolekcjonera Frank, słuchajcie, i w tym momencie będziemy mieli potężne hiperdoładowanie. Podczas superataku Frank macha teraz młotem dookoła siebie, czajcie, prędkość 26%, obrażenia 5%, tarcza 25%, sejsmiczne uderzenie. Dostajemy też oczywiście tutaj, widzowie, całą resztę pięknych rzeczy, ikonkę gracza nawet i słuchajcie, no wygląda to po prostu ślicznie. Co mogę powiedzieć? No Frank, jesteś śliczny, stary, po prostu. I w tym momencie, widzowie, mamy hiperdoładowanie do Franka. Musimy to przetestować, dlatego go wymaksowałem, widzowie, i nie gramy tutaj żadnym innym Frankiem jak jaskiniowcem, bo to, widzowie, jest tutaj odświeżona wersja, także koniecznie musimy tym zagrać. I teraz słuchajcie tak, to co jeszcze chciałbym tutaj, widzowie, sprawdzić, to czy mogę, dobra, generalnie tak to wygląda, tutaj mogę coś zmienić w ogóle, o, ten nowy Brock tu nawet jest, <laughs> siemano gościu. Czy ja, widzowie, mam to hiperdoładowanie? Mam, patrzcie, o dobra, na razie Supercella wyrzucę i wrzucamy, widzowie, Franka, naprawdę, bo to nie ma innej rady, nie ma innej opcji. I tutaj też dajemy Franka, widzowie. Pamiętajcie, widzowie, żeby wbić na eneba.pl, jeżeli szukacie tańszych gier albo tańszych doładowań do gier. Wszystkie linki macie w opisie. I ciśniemy. Mamy Franka wbitego. Tutaj oczywiście też damy, widzowie, normalnie Frankunia. Gdzie jest Frankunio? Siemano, panie Frank, gdzie ty jesteś? Właśnie najgorsze jest to, że ja często nie widzę tego. I tutaj moglibyśmy dać właśnie, no tą emotkę. W sumie czemu nie? Taką z hiperdoładowania. Okej, widzowie, jesteśmy gotowi, lecimy na knockout. Ciężka trasa, bo to wygląda, jakbyśmy mieli im naprawdę mega przyłożyć. Słuchajcie, Frank teraz bije tak szybko tym młotem. Dodatkowo, jak ma hiperdoładowanie, to jak użyjemy ulta, to dookoła stunuje. Wyobraźcie to sobie, to jest po prostu szalone. Jak ktoś z was nie grał Frankiem po update'cie, ja i tak gram troszkę późno, to słuchajcie, warto, naprawdę warto. Ja lecę tutaj, odpalimy sobie przyciągnięcie i patrzcie to, podejdziemy, przywalimy i tyle, i już nie ma, już jednego nie ma, widzowie. Mamy mega dużo HP, swoją drogą, kolejna sprawa, to jest naprawdę potężny brawler. Lecimy dalej, widzowie, aktualnie jest to zadymiarz, który totalnie oddaje. Ktoś ma tutaj nawet skina do Bonnie, ej, mega ładny, bardzo ładny skinek. Frank się cieszy, także ciśniemy, widzowie, bierzemy przyciąganie, hiperdoładowanie, ładuje się całkiem szybko, tak mi się wydaje.
Dobra, odpalmy sobie i widzowie, patrzcie to, nawalamy tutaj szybkim atakiem po prostu, wszędzie nawalamy szybciutko, nawalamy, nawalamy. No Frank naprawdę, widzowie, jest teraz totalnie szalony, serio, co chwilę uderza, nie? Dosłownie co chwilę uderza, także serio, to jest tak szybciutkie, no widzicie, jak ja biję? Jeszcze hiperdoładowania nie użyliśmy, a już wygraliśmy giereczkę, także naprawdę, jak chodzi o Franka, widzowie, totalny świr, ale mieliśmy bardzo dobrą Bonnie, także tutaj, widzowie, ona sama tak naprawdę wygrała tą giereczkę. Serio, mega dobra Bonnie, tutaj pozdrawiamy Bonnie, super zagrała, serio, mega super. Mamy klejnociki, o, by się przydały wcześniej do zakupu, nie musiałbym tyle wydawać złotówek. Dobra, widzowie, nie jest źle. Ciśniemy dalej, bo tym Frankiem, widzowie, to my się teraz troszkę zabawimy. Pamiętacie, jak mówiłem, że chciałem wbić Franka na wyżej niż 750 pucharków? To jest, widzowie, ten moment. To jest ten moment. Mamy idealne rzeczy, żeby po prostu docisnąć coś takiego. Ewentualnie mógłbym też kupić, widzowie, tutaj prędkość do tych krzaków. Byłbym mega szybki i to też by było ciekawe, wiecie? Gdybyśmy tak szybciej chodzili w tych krzakach, jest jakiś pakiet na monety, czy nie ma raczej, widzowie, aktualnie? Pewnie nie ma, bo są hiperdoładowania. No dokładnie, tutaj, widzowie, niestety oferta specjalna na punkty zadymiarza. No chciałem, widzowie, mieć to poruszanie się w prędkości, ale tu mamy tysiaka monet. Dobra, robimy to, widzowie, gramy, robimy 1000 monet i kupujemy mu zamiast tarczy to tą prędkość. I wtedy na tej mapie, na tym nokaucie coś czuję, że mega to odda. Dobra, widzowie, ciśniemy dalej, bo czuję, że naprawdę Frank, widzowie, teraz nam tak pooddaje, że my będziemy po prostu najlepszymi graczami aktualnie, nie? Wydaje mi się, widzowie, że tu bez problemu sobie poradzimy. Edgar i właśnie ta nowa Lily ma, widzowie, teraz podwójny atak, w sensie ma dwa ataki zamiast jednego tak naraz, może naładować dwa ataki, także troszkę lepiej, też ma buffa, tak samo jak Frank. No niestety, widzowie, niektóre postacie się nie cieszą, ale Frank to się na pewno cieszy. Jak widzicie tutaj, o, szybko, szybko bijemy. Okej, uderzyłem. O, widzowie, prawie przegrałem. Dobra, Edgar mnie tutaj widzi, ma na mnie chrapkę, jakie kąski, co ja gadam. I patrzcie to, co to jest w ogóle? Co to jest? No, co jest, widzowie? Ja nie wiem, sorry, że tak piszczę, <laughs> ale ja jestem w szoku. Nie, dobra, teraz dałem się pokonać tak głupio, ale słuchajcie, co to jest, że Frank tak szybko nawala? W momencie, kiedy uderzymy, on chyba zyskuje taką przeogromną prędkość, to jakoś tak wygląda. Znaczy, próbowałem ultem tutaj rozwalić Jessie, ale nie zdążyłem, widzowie, także generalnie tak to wyglądało. Dobra, tutaj nie zdążymy. Widzicie, no jednak Frank i tak jest tutaj troszeczkę, tak wiecie, do ciężej mu jest, ale dobra, spróbujmy. Spróbujmy, widzowie. Lecimy tutaj, lecimy, lecimy i uderzamy. Dobra, uderzyłem, ale niestety nikogo nie trafiłem, także lekka lipa. Ale spokojnie, widzowie, spokojnie. Zaraz pociśniemy. Poczekamy, poczekamy, poczekamy. Edgar, na spokojnie, na spokojnie, stary, co ty robisz? Dobra, widzowie, nawalamy, nawalamy, udało się. Ej, powiem wam, że Frank to naprawdę jest niezła bestia, jest potężna bestia, widzowie, totalnie. Oczywiście tutaj bijemy, cyk i tyle, i pum, i mega szybciutkie ataki. Troszkę mogłem to już odwalić i mogliśmy to przegrać, ale widzowie, się w porę ogarnąłem. No generalnie, jak widzicie, dwa dedy. Słabo troszkę, troszkę słabo. Jak zawsze, no powiem wam, że muszę coś odwalić głupiego. W sensie za bardzo się rzucam, powinienem troszkę bardziej zachowawczo grać i to jest prawda o mnie, że troszkę tutaj brakuje mi tego takiego Wyczekania przeciwnika. Dobra, zaraz będzie tysiak, lecimy dalej. Dobra, widzowie, kolejny meczyk na nokaucie. Nie wiem, czy to dobre, żeby tutaj tym grać, ale na razie grajmy. Na razie nie jest tak źle. Mamy ładniejszego Franka od przeciwnego, chociaż on ma tego silver, także dużo wydał, widzowie, golda. Zobaczymy, czy będzie taki dobry. Uwaga. Musimy sobie podejść, widzowie. Teraz. Czułem, że teraz. Dobra, mamy Franka. Tylko pomóżcie mi, dobra, dzięki, dzięki. Udało się, widzowie, jestem lepszym Frankiem. Prościutko, prościutko. I teraz tak, tego Edgara to bym dojechał, wiecie? Normalnie bym go tutaj dojechał. Chodźmy po tego Edgara, stary, dawaj, ciśniemy go. Dobra, i widzowie, nawalamy, nawalamy. Dobra, pięknie, dojeżdżamy, dojeżdżamy Edgarka. No i mamy Edgarka, widzowie, no żaden problem. Łapeczka w górę, nawet Franka mogę wysłać, nie, już nie mogę, mogę serduszko dać. Dobra, ciśniemy dalej, widzowie, muszę się troszkę lepiej ruszać. To na pewno i będzie dobrze. Frank myślał, że mnie dojedzie, widzowie, ale wiadomo, tutaj lepszy Frank na posterunku. I teraz tak, robimy ulcika, widzowie, szybkiego ulcika, dawać, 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 dobra, i nawalamy. Dobra, wow, dobra, nice, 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 lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, dawaj dalej, dawaj dalej. O, i pięknie tutaj, i dostał. <laughs> Co jest? Nie, widzowie, jak macie Franka, kupujcie hiperdoładowanie, albo poczekajcie te 4 dni, to będzie już normalnie do kupienia. Ale powiem wam tak, na pewno będzie jeszcze więcej graczy Franka, bo w tym momencie ja odrobiłem 750 pucharków, które miałem i to bez żadnego problemu. Ja mam dosłownie totalny fan z grania i serio nie jest to w ogóle trudne. Mamy nawet tutaj wbitą kolejną aleję pucharów i 300 monet. Ej, dobra, ale oddaję totalnie. Jeszcze, widzowie, musimy zrobić jakąś misję, żeby mieć tą prędkość. Ja jestem ciekaw, jakbym mógł szybko podejść do, widzowie, wroga i wtedy, wiecie, szybko tym Frankiem zaatakować, żebym miał tą prędkość zamiast tarczy, bo po co mi tarcza? Także wtedy będziemy jeszcze bardziej rozwalać. Tylko zobaczmy, jaką moglibyśmy misję na szybko zrobić. Co my tu mamy, widzowie? Jest to jakiś knockout w ogóle? Nie ma knockoutu, co nie? Dobra, to zagrajmy coś innego. Starcie w trybie duo lub gorąca strefa, zadyma lub starcie solo. No dobra, starcie w trybie duo albo zadyma. Dużo zadymy jest, widzowie, widzicie? Jest dużo zadymy. Dobra, sprawdźmy zadymę. Co jest na zadymie? Oko. Okej, ciśniemy. Najwyżej stracę gorącą serię. Bardziej się czuję pewnie na nokaucie, bo wiecie, tam mogę mega poszpadować, polatać tym Frankiem, a tu to może być różnie, bo ja piłkę generalnie, widzowie, w piłki nie ogarniam. Tak, przyznaję się, średnio, znaczy nie ogarniam. No po prostu często czuję, że tutaj ludzi dziwnych dobiera. Dobra, ciśniemy. I widzowie, ciśniemy tutaj, dobra. Bo tu niestety Bibi podchodzi, ale widzowie, dojedziemy ją. Aż mi gierkę zacięło. Dobra, i teraz tego Draco, Draco. Dawaj Draco, dawaj Draco. Jak ja w ogóle biję szybko? No nie no, widzowie, to jest niesamowite, naprawdę. Patrzcie, jak on szybko bije, co to jest? Serio, dobra, walimy mu na łeb. Widzowie, na Bibi, na Bibi. Patrzcie, co on bije! Ej, co jest z tym Frankiem nie tak, widzowie? <laughs> Co? Dobra, rozwalamy to, ziomek. Nie, co jest z Frankiem, widzowie? Co się dzieje z Frankiem? Halo, niech ktoś wezwie tutaj pomoc, bo ja nie mogę, widzowie, co tu się odwala? Patrzcie, nie zdążyłem ulta. Ej, no halo, dlaczego moi nie strzelają goli, widzowie? Ja tutaj tak fajnie się bawię, tak na S ich robię, a oni nie strzelają nic. No halo, halo, panowie, możecie na luzie strzelać. Ja tutaj odpaliłem wszystkie rzeczy, generalnie rozwaliłem im nawet bramkę, także raczej na luziku.
Okej. Tutaj, widzowie, chyba mamy przyspieszenie z tego bicia, że w sensie coraz szybciej bijemy. Dobra, wiecie co? Odpalmy sobie tutaj. A, zabrał. Myślałem, że jakoś mogłem w sumie ultem, wiecie? Mogłem tak z ulta przywalić. No właśnie to jest to. Dostaję jakichś dziwnych ludzi na generalnie na tych meczach na zadymach. Serio, tak czuję, że zawsze jakoś tak mało grają. Tak mi się wydaje, może źle, ale troszkę, widzowie, mam takie wrażenie. Dobra, lecimy. Dojeżdżamy Bibi. Nie ma co, widzowie. No ta Bibi oczywiście będzie tutaj wkurzać. Dobra, lecimy. Patrzcie, jakie mamy szybkie ataki. Cyk, cyk. Dobra, lecimy teraz. Przyłożenie. Cyk. Widzowie, nie, ja się nie boję, ja się nie boję. Ja po prostu nawalam cały czas Frankiem. Patrzcie, dosłownie cały czas nawalam. Okej, teraz to wyrzuciłem piłkę przypadkiem. <laughs> Co jest? Nie no, widzowie, my to serio przegramy? No przecież ja tyle obrażeń robię. No co jest? Panowie, tutaj lecimy, lecimy. Nie boimy się, lecimy. Dobra, i teraz tak, widzowie, odpalamy sobie ulta. Bigo, bigo. Bigo, ziomeczka, bigo. Dobra, widzowie, nawalamy. No, czy ta Bibi musi mnie ciągle przetrącać? Dobra, biegnij ktoś, ja tutaj ją przyrzucę. Dobra, mam ją, widzowie. I patrzcie, co Frank robi. Patrzcie, jaki speed attack w ogóle. To chyba jak mam mniej HP, to szybciej bije. Coś takiego chyba jednak. To nie, że jak uderzę, tylko że jak mam mniej HP, to Frank się wścieka i zaczyna mega szybko, wiecie, uderzać, kolejne ataki walić. Także to w tym stylu raczej działa. Dobra, odpalmy sobie, widzowie, tutaj to hiperdoładowanie. No nie, no i uderzyła mnie, no serio? No ziomy, no, let's go, no co jest? No i widzowie, mówiłem wam, że zadymę przegram? Mówiłem wam, że ją przegram, patrzcie to. Mam jakiegoś Bolka i Lolka. Jeden ma 30 tysięcy obrażeń, drugi ma 62 tysiące, no come on, no to serio było tak proste do wygrania. 10 killi, widzowie, 131 tysięcy i taka porażka, no come on guys, no co to było w ogóle? No naprawdę, mega jestem zażenowany, widzowie, autentycznie, bo granie właśnie zadymy tak wygląda, że jak traficie nieogarów, to macie po prostu przerąbane. No nie powiecie, że nie, powiedzcie, że nie. Widzowie, naprawdę, to jest masakra. Po prostu trafić takich ziomów to tragedia. W ogóle kradzież mocy czy gąbka, widzowie? Raczej kradzież mocy. I raczej knockout. Lecimy, widzowie, deklasujemy, mam dosyć. W tym momencie muszę się odegrać, bo straciłem swoją gorącą serię na rzecz zrobienia misji, żeby mieć monety na prędkość. Teraz, widzowie, się nie wycofam. Teraz rozwalam każdego. Także tutaj lecimy Frankiem i sorry za moje krzyki, ale serio, byście się też wkurzyli. No ponad 100, prawie 150 tysięcy HP, znaczy 150 tysięcy prawie obrażeń i nic z tego nie wyszło, widzowie, nic z tego nie wyniknęło, no naprawdę. Taki meczyk. Ja im totalnie, po pierwsze, widzowie, pootwierałem, wiecie o co chodzi, pootwierałem im bramkę przeciwnikom, dodatkowo jeszcze tam, wiecie, cały czas biłem, a oni nie wiem, totalnie nic nie wchodzili, w ogóle nie wbijali tej piłki. Otworzyliśmy bramkę Frankiem, cały czas ich biłem za mega duże obrażenia. No nie wiem, sami powiedzcie, czy to było Takie, no nie wiem, normalne? To było raczej takie dość dziwne, w sensie, no słabo zagrali po prostu. Dobra, widzowie, faktycznie, jak Frank ma mniej HP, to szybciej bije. Chore, naprawdę chore. Duża zmiana, mocno taka buffująca, bardzo mocno. Dobra, odpalamy się, widzowie. Nawalamy mega szybciej. <laughs> Co to było? Przecież ten młot, czy tam bardziej kość, bo ja kością nawalam, to dosłownie latała mu nad głową jak, nie wiem, jakaś mucha, nie? Cyk, jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tak raz, nie? Tak cały czas dosłownie. Mapka mega śmieszna, ale jeżeli ktoś weźmie, ogarnia i weźmie trzech na dystans i dobrze to ogarną, to ja tym Frankiem padnę, nie? Dlatego trzeba, widzowie, jakoś to dobrze zrobić. A ta prędkość nie wiem, czy mi tak dużo dała, czy ja szybciej jestem od innych. No mam nadzieję, że tak, bo patrzcie, niby tutaj tej prędkości troszkę mam, ale czy to tak dużo? Dobra, odpalamy się, widzowie. I cyk. Dobra, Sandy, mamy. Mamy go, mamy go. Dobra, teraz uwaga. Uwaga, ja uciekam, bo tutaj oczywiście przegram. Kieł zostanie pokonany i została Piper. Dobra, jak Piper została, to widzowie, nie można tego przegrać. Dobra, mamy to. Jak widzicie, totalnie dostała na łeb. To myślała, że nie wiem, mnie dojedzie. W ogóle nie wiem, po co do mnie podchodziła. Ja chciałem, widzowie, powymijać dobrze, więc też tutaj uważałem, ale no, jakby nie podeszła, to mogłaby wygrać na luzie. Dobra, wycofamy się, widzowie. Na spokojnie. Na spokojnie, na spokojnie. Odpalamy sobie gadżet. Wejdźmy sobie tą stroną i podejdziemy do tej Piper. Dobra. O, Eloszka, bamboszka. Patrzcie, jak uciekła cwaniara. Dobra. Słuchajcie, odpalamy sobie hiperdoładowanie i jedziemy po nią. I teraz tutaj odpalamy. I cyk, i odpalamy się w niego. Elo. Dobra, kto tam jeszcze jest? Ty się chowasz tutaj. Dobra, mamy Sandy. Czy trafię ją? No będę musiał bardziej podejść, widzowie. Dobra, szybciutko. Lecimy, lecimy. <laughs> Swojego będę bił. Dobra, widzowie, lecimy. No i dobra, tyle. No jakby Frank jest totalnie przerąbanym zadymiarzem. To jest dosłownie, ja bym to nazwał powrotem Franka do gry, bo naprawdę Frank był mega trudny do grania, a teraz, widzowie, to jest jakieś szaleństwo. Ja nawet go będę wybierał chyba na rankedy, chociaż za dużo nie pogram, bo mam wyjazd niestety, ale powiem wam, że mega jest wściekły, on jest po prostu wściekły, to jest taki, wiecie, potężny ziomek i do tego wściekły. I mega ładnie wygląda, naprawdę. Ten redesign, widzowie, ten piękny tutaj nowy design tego jaskiniowca, naprawdę chce się grać. Bardzo ładnie wygląda. Tak słodko, uroczo i potężnie jednocześnie, nie? Patrzcie to, co? Yo, nie no, bez kitu, no przecież to jest chore, nie? To jest, widzowie, chore. Dobra, odpalamy sobie teraz tak. Lecimy sobie ultem, widzowie, i tak o odpalamy. Patrzcie to. Cyk, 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 cyk. Dobra, 40 HP mamy. Nie jest dobrze, widzowie, nie jest dobrze. Ale odpalamy wszystko. Gadżet, widzowie, do tego jeszcze ulcika, wszystko naraz. Nie bawimy się. Dawaj tutaj, chodź tu. I cyk. Dobra, widzowie, wygrałem gierkę sam. Pozdrawiam. <laughs> Co jest w ogóle? Patrzcie to, patrzcie na obrażenia. 3000, 1000, a ja 30 tysięcy 6-0. Co tu się dzieje? No przecież to jest chore, widzowie, nie powiecie, że nie. Dosłownie przyciągnąłem ich cyk za głowę, elo i siemano, mam wszystkich. Nie, naprawdę, powiem wam, że Frankinho, no to jest zawodnik, nie? To jest naprawdę mega super owka. Jak już wyjdzie normalnie za monety hiperdoładowanie, mega wam polecam kupić, bo naprawdę to jest szalone. Tylko zakładam, że na wyższych rangach właśnie pojawiać się będą Franki. Franki, jak to brzmi. Dobra, odpalmy się tutaj. Oni się boją, ale ja, widzowie, cisnę. Dobra, złapałem. Oczywiście moi mi nie pomogli, a szkoda, ale Franka też mają. Dobra, to dwa Franki padły. <laughs> Co tu się dzieje? Widzowie, mega dziwnie się zadziało, tyle powiem. Jak Edgar dobrze to zrobi, mam nadzieję. O, teraz go dojeżdżaj, dawaj, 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 dawaj. Masz go, masz go, masz go. Normalnie, dobra, Dynamike. Widzowie, Edgar kontra Leon. Czemu on odpalił? Czemu on odpalił w ogóle, widzowie? No wiecie, tarczę odpalił. Dobra, nie wiem, o co chodziło, ale no jak chciał, to odpalił. Nie wiem, widzowie, co powiedzieć. No chłop sobie odpalił po prostu. Dobra, leć po niego, dawaj, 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 normalnie, normalnie. No na easy, skocz na niego, cyk i tyle. No widzowie, prosta sprawa. Ale czemu on spamuje tym Baby Sharkiem, gościu, bo przez to muszę wyłączyć te tutaj powiadomienia, no te emotki, bo generalnie, widzowie, to jest na prawach autorskich niestety. Więc nie można sobie Baby Sharka odpalać. Dobra, odpaliłem go. A, jeszcze Dynamike go trafił. Dobra, to już w ogóle. To już totalne szaleństwo, nie? Dobra, widzowie, Edgar. No niestety Edgar mnie chyba dojedzie. Nie dojechał! Bo byłem tak szybki, widzieliście to? Że Edgar nie mógł nawet mnie dojechać. Co tu się dzieje? To jest naprawdę szalone. Dobra, odpalamy. No i tyle, widzowie, nawet nie mam co zrobić za bardzo. Wyłączyłem tego Baby Sharka, bo odpalają go cały <laughs> czas wariaciki. Dobra, widzowie, kolejny meczyk wygrany, jak widzicie. No naprawdę, naprawdę to jest chore. A jakbym wziął na przykład starcie solo, bo faktycznie on jest taki samowystarczalny, że jak idziemy, to wszyscy się nas boją. Serio, a przynajmniej powinni się bać, bo to jest szalone, naprawdę. Czy ktoś gra Frankiem? Nikt nie gra Frankiem. Jak wy nie wiecie, jaki on jest OP. A nie, gra. Jani Pupsi. Dobra, Jani Pupsi, lecimy na solówę, normalnie. Robimy solówkę tutaj potężną. Odpalamy sobie Power Cube'ka, widzowie. Teraz tego Gina tutaj rozwalimy. Uwaga, dobra, dowalamy go. Oj, niedobrze, niedobrze, widzowie, niedobrze. No niedobrze, nie, no nie, źle to zrobiłem, ty Ginie jeden. No żebyś naprawdę, nie, no naprawdę, chłopie, co ty mi zrobiłeś, nie? No widzowie, naprawdę, mega mnie tutaj, że tak powiem, załatwił. No w sumie ja niepotrzebnie tam wbijałem, bo patrzcie teraz to, ja wbiłem sobie po środku między dwóch typów. No głupek, nie? No to właśnie jest merez. Wbiłem sobie między dwóch chłopów, a mogłem poczekać, aż go zbiję. No mówię, to jest właśnie to. Ja nie umiem grać na wyczekanie. Straszny jestem, bo naprawdę mógłbym być o wiele lepszy, gdybym tego nie robił. Takiego głupiego wbijania od razu, nie? Bo serio, ten chłop, ten Gene, totalnie sobie ugrał giereczkę, w sensie przeżył tylko dlatego, że ja odwaliłem, tak szczerze. Dobra, sobie podejdźmy, widzowie, tutaj. No nie, no tej Amber to nie złapiemy, przecież to jest szalone, co ona robi. Dobra, uciekamy stąd, bo mam jej dosyć.
Dobra, widzowie, na spokojnie. No co jest? No i znowu we dwójkę mnie biją? No fajny sojusz, nie, no naprawdę, widzowie. No co? Nie, dobra, wiecie co? Ja wam powiem tak. Nie grajcie solo gierek. Właśnie widzicie dlaczego. To jest bezsens, to jest nonsens, to jest totalny nonsens. Dwóch typów się na was uweźmie i dosłownie co? No po jednej mam Meg, a po drugiej mam Amber. Obie biją mega szybko. Co ma zrobić Frank? Naprawdę, no specjalnie się zebrały jeszcze na mnie, nie? Bo to było widać, że one dosłownie zaczęły we mnie tylko bić. Wiadomo, byłem najsłabszy, to zaatakowały, ale styl, widzowie, mega niemiło, mega niefajnie, naprawdę. Takie zachowanie na starciu solo, gdzie dosłownie, no, teamujesz się, bo tak to wygląda, inaczej nikt mi tego nie powie, że to tak nie wyglądało. Dosłownie mogła mnie dalej bić, a ta nagle przyszła i wiecie, sobie pomagały. Chociaż z drugiej strony skorzystały po prostu z momentu. Okej, rozwalamy go. Widzowie, tutaj szybciej wbijemy. Po prostu dlatego to będę grał, bo szybciej tutaj wbijemy. Czy ja mogę serduszko rzucić? Nie, też nie mogę, dobra. Bo generalnie, widzowie, no, uważam, że tutaj o wiele szybciej nam to pójdzie, niż byśmy mieli się męczyć gdzieś tam na tym starciu solo. To jest totalnie bez sensu. Dobra, teraz to odwaliłem. No w sumie idę w Broka, który strzela rakietami, ale chciałem sprawdzić te limity Franka, nie? Jak dużo mógłbym tutaj zrobić. Dawaj, dawaj Mortis, dobrze, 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 dobry Mortis, dobry Mortis, widzowie. Bardzo dobry Mortis. Dawaj, dojeżdżaj go, stary, co ty się boisz, normalnie. Chociaż skończysz w sumie jak ja, bo na blisko trzeba przyjść, a Brock tam nawala te rakietki, ale fajny jest ten klasyczny Brock, w sensie bez skina. Chłop wygląda fajnie teraz, nie? Po prostu. Dobra, trzeba, widzowie, wbić więcej. Dalej lecimy knockout, bo knockout oddaje i po prostu, no wydaje mi się, że poza odcinkiem też spokojnie ponabijam sobie więcej, bo naprawdę wygląda to super. Dobra, widzowie, gram już którąś giereczkę i powiem wam, że naprawdę Frank mega oddaje. Wiadomo, w niektórych sytuacjach jest ciężej, bo trzeba naprawdę tutaj jakoś dobrze podejść, ale w większości naprawdę spoko się sprawdza. Dostaje te, wiecie, to szybsze atakowanie, to szybsze chodzenie nawet z tego, co widzę. Mamy to hiperdoładowanie z szybkim chodzeniem, no naprawdę powiem wam, że z szybkim chodzeniem, w sensie daje to bonus do speeda, no i naprawdę powiem wam, że mega przyjemnie tym się gra. Jak widzicie, totalnie się nie stresuję. Mamy kolejnego ziomka rozwalonego. W ogóle teraz tak śmiesznie przychodzą dodania do znajomych, nie wiem, o co chodzi, dziwnie to wygląda. Mamy 831 na 850, widzowie, pucharków. Mogłem niby z nimi grać, bo w sumie dobrze grali, ale wiecie co? Wydaje mi się, że możemy jeszcze taki ostatni meczyk, przegramy czy nie, zobaczyć, jak nam pójdzie i naprawdę jest to bardzo dobry odcinek z Frankiem, bo już wbiliśmy ponad 100 pucharków w jeden odcinek, widzowie, szybciutki, także naprawdę mega Frank oddaje. Najbardziej oddaje w momencie, kiedy dostaje tego speeda do ataku, do prędkości, jak ma bardzo mało HP. Wtedy, widzowie, zaczyna się zabawa. Wtedy jest najmocniejsza zabawa. Dobra, lecimy tutaj po nich. Cyk i pyk! I dobra, i nawalamy, widzowie. I w tym momencie poruszamy się szybciej. Gdyby nas ktoś bił, to my mamy to w sobie, widzowie, tą moc, że tak powiem, że faktycznie wtedy tak się odpala szybko Frank, tak szybko nawala, że ktoś totalnie przegrywa. Nawet Edgar z nim przegrywa. Miałem taką sytuację, że Edgar ze mną przegrał, także naprawdę jest grubo, widzowie. Dobra, lecimy tutaj i robimy ulta.
I widzowie, lecimy. Dobra, cyk, tutaj ziomeczka, tutaj ulta, szybko. Dobra, mamy Edgara, tam mu złapałem. Tutaj dojeżdżamy zioma, chodź, chodź ziomeczku, chodź, nie bój się. On chyba może wbiec na środek tym ultem, jeżeli dobrze rozumiem, tak, bo właśnie chyba wbiegł, także też dziwnie, że ten ból może sobie wbić tak po prostu przez te X-y, przez te właśnie niedozwolone, wiecie, bloczki, no ale to chyba właśnie jakiś taki bug, którego nie znałem, taki trik na postaci. Dobra widzowie, jak już wygraliśmy, to wygrajmy jeszcze raz, bo będziemy mieli 850 pucharów. Dobra, to już teraz już nie mogę, widzowie, się wycofać. Skoro tak poszło dobrze, to lećmy dalej. Szkoda tylko, że nie gram z tymi samymi osobami, bo w sumie jakbym grał z tymi samymi osobami, widzowie, to by nawet poszło dobrze, mi się wydaje, że byłoby chyba łatwiej. Rico mają, to jest lipa. Właśnie na tej mapie, widzowie, no Rico jest OP, nie? I wtedy już Frank troszkę traci. Ale spróbujmy. Dobra, mamy tutaj jakiegoś jednego zioma. Idziemy teraz boczkiem, widzowie, boczkiem. Ja myślę, że po Dynamike'a pójdę. Ewidentnie, ewidentnie, widzowie, chcemy Dynę rozwalić. Dobra, dawaj tutaj ziomek. Dobra, odpali ulta, niech tam sobie zużyje. Wiecie, mi to nic nie robi, no bo umówmy się, no generalnie na Franka taki ulcik. Ej, to go nie złapało? Serio? Ej, no powiem wam, że naprawdę nawet bym się założył, że go złapie, a tutaj powiem wam, że to ciekawa sprawa. Dobra, to niech sobie biega, widzowie, nie chce mi się za nim biegać, naprawdę. Niech tutaj Dynamike go walnie, albo po prostu poczekamy na strefę i go tam, wiecie, zeżrę i tyle. No nie musimy się z nim bawić i biegać za nim. Dobra, gościu, jak już bardzo chcesz, to ci tutaj walnę. No nie, no widzicie, jednak wygrał Dynamike nasz, który ma dość no, niepoprawną nazwę. No ale cóż, ja widzowie to nic nie poradzę na zioma. Dobra, zobaczmy tutaj. Przejdźmy sobie i szybciutko. Bijemy tego Dynamike'a, bijemy widzowie dalej, lecimy do przodu, patrzcie. Cyk, przywalamy tutaj, mamy Rico i teraz odpalamy sobie, widzowie, pa, pa, pa. Normalnie, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bazilla, nie, Bazilla mnie rozwaliła. Pomocy, panowie, co wy tam kwiatki zbieracie na polu? Co to było? Ten Dynamike jest mocny, dawaj Dynamike. No jednak ten Dynamike, widzowie, nie wiem. Okej. Dosłownie rozwaliła nas Bazilla. I to w taki głupi sposób, że oni jeszcze teraz wygrają, będziemy musieli jeszcze raz grać. Widzowie, ja nie wierzę w to naprawdę. Co tu się odwaliło? Ewentualnie Rico może to tak ograć, że będzie tutaj strzelał i on nie wejdzie, a strefa go dożre, nie? To jest naprawdę okej. Ej, faktycznie Rico ma mega... Dobra, on tam został. Widzowie, to jest mega słaby wybór ze strony Bazgilli, bo no w tym momencie, patrzcie, Rico jest w bezpiecznym miejscu, strefa się robi i chłop musi tu wejść, także przerąbane miał, totalnie przerąbane, widzowie, a my mamy 853 jeszcze nędznika. Bardzo ładnie i patrzcie, wbiliśmy kolejną rangę, no jak widzicie, teraz widzowie, Frank jest totalną bestią, ja za to zdobywam mega dużo rzeczy, mamy tą bestię przepiękną i widzowie, co mogę powiedzieć, chyba wbijam tysiaka.